Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Produktywnych Minutek. Tutaj Nellie i kolejna część czasowników w czasie przeszłym niedokonanym. Więc zaczynamy. Ik bleef langer op mijn werk. Zostałam dłużej w pracy. Ik werd boos. Zezłościłam się. Ik praatte elke maandag met haar. W każdy poniedziałek rozmawiałam z nią. In 2000 woonde ik in Polen. W 2000 mieszkałam w Polsce. Ik fietste vaak naar mijn oma. Jeździłam rowerem często do mojej babci. Ik zei niks. Nic nie mówiłam. Het kostte me niks. Nic mnie to nie kosztowało. Ik hoorde het. Słyszałam to. Ik belde je. Dzwoniłam do ciebie. Ik kende jou. Znałam cię. Ik studeerde Nederlands. Studiowałam niderlandzki. Ik pakte het. Wzięłam to. Dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w górę. Pa!